Co robimy dzisiaj, Ola?
Dzisiaj, Krystianie, wiesz co zrobimy? Powiem ci, jak wyjdziemy z windy. Powiem ci, jak wyjdziemy z windy. Możesz sobie wziąć co chcesz.
Mogę wszystko kupić.
Tak, możesz kupić wszystko.
Wszystko jak zwykle biorę.
Tak. Nie mogę już tak. Idziemy, idziemy, idziemy. Otwierajcie się, proszę, uwolnijcie mnie od niego. Aaaa! Dobra, Krystian, słuchaj.
Hotel!
Słuchaj, słuchaj, słuchaj.
Owo.
Plan na dziś. Ja mam tam rift, w którym jest krzyż.
Mhm. Ja też.
I...
Więc mogę sobie na to wyobrazić.
<laughs> Okej. To wyobraź sobie, że go właśnie wyciągam, bo go wyciągam. I dzisiaj będę sprawdzała, czy jak jest Seek, nie?
Aha.
I się ucieka od Seeka i się, jest taki końcowy pokój, taki wiesz, płomienie, czerwony pokój, łapy, łapki kanapki, łapki w górę i oczka.
Mhm. Łapki, kanapki.
To chcę zobaczyć, czy...
Aha, aha.
Mm... <laughs>
No, cywenia, rarabiti, baba.
Czy krzyż mnie uratuje od tych łapek, bo wiem, że one mogą złapać.
Dobrze.
Tylko jesteś mi dzisiaj do tego potrzebny, bo się boję, że krzyż się zużyje na Seeku, więc użyjemy tego na drugiej ucieczce i ty najpierw użyjesz krzyża na nim, żeby on się zatrzymał, żeby mój krzyż się nie zużył na niego zamiast na łapę, okej? A ty nie musisz brać, możesz kupić w sklepie.
Spoko.
<laughs> Okej.
Nie problem.
Dobra, żaden problem.
Tu już tu siedzi od takiego czasu, że...
Jakiego?
No nie wiem, jakiegoś.
Długo?
A od kanapek, co?
Dobra, słuchaj, musimy się rozglądać, bo my już tyle gramy po tym nowym update'cie, a ja dalej nie wiem...
Bo ja ostatnio coraz częściej znajduję.
No właśnie, a ja dalej nie wiem, w których miejscach ja się mogę spodziewać krzyża, to jest ten problem.
W tym takim pokoju z łóżkami może być na przykład.
No to wiem, to wiem akurat. Dobra, dobra.
Tam chyba na... O, świeczka.
Mm. A no to weź sobie świeczkę. Ty,
Tam chyba najczęściej w sumie.
ty lubisz świeczki. O, pieniążki.
Nad drzwiami, nad drzwiami bardzo rzadko chyba jest.
Okej, okej, zapamiętam. Nie no, ja zazwyczaj się próbuję patrzeć tak na wysokości oczu, bo czasami znajduję, tak jak tutaj jest na przykład miejsce, nie?
Mhm.
O, poszedłeś sobie. No to tak czy siak, tak czy siak czasami w takim miejscu może być.
<laughs> Poszedłeś sobie.
<laughs> No bo ja ci tu próbuję pokazać, a ty sobie idziesz. Taki jesteś, ja rozumiem. Ty po prostu...
Ty też sobie poszłaś. Siema.
No, ale bo ty mi otworzyłeś, tylko dlatego poszłam.
A, ja tobie, nie, nie nam, tylko tobie otworzyłem.
Zobacz, zobacz! Jaki ładny obraz.
Prawie konik.
No prawie. <laughs> Tylko bez konika.
Prawie konik.
O!
Tylko, o.
Leci, słyszę go.
Ta leci.
Ui! Dobra. Leci, leci, widzę go, widzę!
Ja też już siedzę w szafie.
Schowałeś się?
No ba.
O, żyjesz.
Dobry, gra dobry gracz komputerowy.
Jesteś bardzo dobrym graczem Doors. Myślę, że jesteś najlepszym...
I skromnym.
Myślę, że jesteś najlepszym graczem Doors, jakiego znam, Krystian.
Tak?
Tak, weszłam do tego pokoju tylko po to, żeby nie podnieść klucza, bo go tam nie było.
To chyba, to chyba, chyba Maciek, a nie ja nie mam A tysiąc.
E tam, a tysiąc! Dla mnie ty jesteś najlepszy w Doors.
A kiedy ty zrobisz A tysiąc?
Nie mam psychy. Umarłam tak, umarłam tak blisko tysięcznych drzwi, że, że mi się odechciało próbować.
Jak to nie? Nie, no musisz, musisz zrobić, Ola.
<laughs>
E, musisz. Wszyscy ci napiszą w komentarzach, że musisz zrobić.
No pro... Nie, jak mnie widzowie lubią, to napiszą mi, że, że nie muszę, bo ja się zamęczę.
Musisz, musisz, musisz. Musisz, nie, bo jesteś super konewką.
Raz w ogóle jak y, próbowałam przejść, to to sobie streamowałam na... Uaa, głos mi ucieka! <laughs> Na moim Discordzie, który jest y, w opisie.
Eee.
I chciałam w ogóle ponarzekać dzisiaj na widzów trochę, bo mnie denerwują, tak, i powiem ci zaraz dlaczego, bo zawsze jak gramy w coś innego niż, niż Doors, bo już Doors bardzo znają, a ja bardzo lubię Doors, to zawsze są komentarze: Ola, a co to za gra?
Uuu, uuu. Uuu. No boś.
Ola, link do gry dasz? A link jest zawsze w opisie filmu. Zawsze.
Spo, spokojnie. Przeżywam to od kilku lat.
No i, i po prostu jak widzę takie komentarze, to mi się łamie serce. Ej, bardzo dużo tutaj szufladek jest. Jeszcze ani jednego pajączka nie było.
No. Tro
Halo, ile ty już okradłeś tutaj?
trochę.
No właśnie.
Masz klucz?
A potrzeb... Nie, nie mam klucza. Halo? Halo?
No i gdzie niby jest klucz?
Klucz? Nie wiem. O, pieniądze przegapiłeś. Hm. Daj mi chwilę. Tu pewnie będzie. Nie, nie ma. Halo, klucz! Ty no, gdzie jest klucz?
No i co?
Bez kitu, gdzie jest klucz?
Where is klucz?
Słuchaj, patrz po podłodze i po łóżkach, kanapach.
Może pod łóżkiem się schował?
Ty no, bez kitu, nie ma nigdzie klucza. Co to ma być? No, Krystian, ej, ej, chwila.
Coś tu jest zepsute?
Poczekaj, nie, tu się świeci coś w pokoju. No naprawdę leżał tu na łóżku i ja tego nie widziałam, przecież sprawdzałam ten pokój.
Gdzie? Ja też nie patrzyłem, ale...
Ale ja spojrzałam na to łóżko, to jest najgorsze.
Ale masz, potrzebujesz baterię?
Nie, bo ja mam pełno.
A, no ja też.
No, <laughs> więc dziękuję, ale już nakradłam.
Okej. No.
Okej, okej.
Idziemy.
Idziemy, idziemy.
To znowu chyba...
O Boże, dużo pokoi.
Ta, to znowu duże pomieszczenie.
To chyba jednak się cofnę po tą baterię zaraz. Halo, o, nie muszę, bo dostałam. <laughs> Ale poczekaj, bo wiemy, do którego pokoju iść?
Nice. Lewo.
A skąd wiesz, że lewo?
Tu. Tu musimy iść.
A, bo tam jest zamknięte. Ale poczekaj, bo to są szuflady!
Ja muszę otworzyć.
No to lutuj sobie spokojnie.
Na pewno? Pozwolisz mi? Ha, ha, ha. Biegnę, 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 nie rób mi psyt. Nie rób, nie rób.
Ola robi małpkę.
<laughs> Nie wiem, czy tak małpki brzmią, wiesz? Co tu było, co tu było u góry?
No nie wiem. Tabletki.
O, to ja wezmę sobie.
To sobie weź.
Um, chętnie mam już dwie. Ja zawsze lubię zbierać sobie kolekcję tabletek. O, ja się cofnę tu do pokoju może jednak.
O. No, zniknęło.
Czyli będzie leciał.
Tak.
Dobra, to ja się tu spojrzę. Ale ładna ściana! Mm, bardzo.
Mm, ależ dobrze wyszlifowane drewno w środku tej szafy.
<laughs> Halo, gdzie ty jesteś? O, pieniążki.
No ja poszedłem.
Halo, dziękuję. Gdzie poszedłeś? Gdzie?
Tabletki.
Poczekaj, bo tu jest... Co?
Jezus. Był taki lag, pają, pająka nie było nawet w szafce i nagle mi wyskoczył.
Pająk?
Ja taki tu wychillowany, nagle dostaję pająka na twarz.
O, tabletka.
Z takim lagiem mocnym. O.
<laughs> No i dobrze.
A jeszcze grę se podkręciłem, żeby dobrze słyszeć, kurde, no.
<laughs> I nie słyszałeś pająka w szufladzie, jak sobie tupta?
Jezus. Nie. Jak dostanę, jak dostanę kiedyś zawału, to przez ciebie.
No ej, ale to nie ja ci wyskoczyłam z szuflady. Co się stało? A, to oczy już mrygają.
Oczy są.
Dobra, dobra. Halo?
Są oczka.
Halo? Gdzie mam iść?
Hello? Hello?
Dzień dobry. Ej, to w sumie na tego sika użyjemy?
Nie.
A dlaczego? Ja bym wtedy mogła sobie drugi krzyż kupić w sklepie i zostać na kolejny odcinek.
A no dobrze, no skoro, skoro tak uważasz, to niech będzie.
Tak, tak uważam. W ogóle ja nie ufam tym oczom, bo raz nam się coś zbugowało i, i leciał rush, mimo że oczy były. Ale słuchaj, nie, nie na starcie.
Czyli mam już na starcie użyć?
Właśnie jak wbiegniemy do tego pokoju z płomieniami, dobra? Gdzie są łapki, kanapki.
To dopiero.
Tak, dopiero tam. Ale ten pokój będzie szybko, bo to jest pierwsza ucieczka przed nim.
Dobra. Dobra, czyli teraz nie używać.
Nie, teraz nie. Dopiero jak będzie ten pokój z płomieniami. Ui!
Płomieniami!
Płomieniami!
Uuu!
Tup, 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 tup!
Płomieniami!
Prawo! Prawo było!
Prawo!
A, prosto!
Lewo!
<laughs> Dobra.
Drzewo!
Prawo znowu! O, i w tym pokoju!
Znowu prawo, dobra. Używam!
Używasz?
Trzymam, zaraz jak wybiegnie przez drzwi. Gdzie on pobiegł?
O, dobra.
A, siedzi!
To ja sprawdzam łapkę, kanapkę! Nie, złapała mnie! Okej, wiesz co? Nie działa na łapki kanapki krzyż. Nie, nie zamykaj drzwi, proszę! Tam był mój krzyż i moja latarka. No nie mogę jeszcze, musisz chyba kolejne drzwi otworzyć, wiesz?
A, właśnie tak czekam.
No, a. Nie, nie mogę, bo, bo jest po siku dopiero co.
Musi, musi być bezpiecznie, wiem, wiem.
O, jest bezpiecznie już, mogę! Halo? Poczekaj, halo?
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 Halo? Ej, konewka.
Hej.
<gasps> Podniosłeś mój krzyż.
Tak.
Dziękuję. <laughs> Uratowałeś go. Poczekaj, bo tutaj są jeszcze rzeczy, które ja sobie mogę podnieść.
E, Ola, wytrychy są, ja nie mogę już podnieść, mam za dużo.
Chętnie wezmę.
Proszę bardzo. Widziałem tylko, widziałem tylko jak cię kanapki złapały i umarłaś.
Co to był za dźwięk? Co to był za dźwięk? Przestraszyłam się go.
Nie wiem, ale słyszysz? Mówię, widziałem jak tam łapały cię kanapki.
Co? No ale to jest bez sensu. Krzyż powinien...
Chodź, w sumie nie będziemy, nie będziemy tu grzebać. A nie, to nie, my i tak nie pójdziemy.
No tędy nie pójdziemy. A może ja chcę grzebać, bo ja nie mam latarki.
A!
I ja nie chcę na koniec umrzeć.
Ale zaraz sklep.
A, a to ja pieniędzy nie mam.
Ile masz pieniędzy?
No mam sto dziewięćdziesiąt.
A, no to musisz szukać.
No właśnie.
Ja ci nie będę nic otwierał.
Byłoby miło właśnie, jakbyś mi nic nie otwierał. Byłoby superaśnie. Tutaj...
Nie ma problemiku.
Aha. <laughs> Weszłam do jakiegoś...
Tylko tak biegnę, użyłem sobie na nim krucyfiksa, patrzę, że cię łapki wciągają, patrzę, itemki wypadły. Mówię, o, nie wiedziałem, że na Seeku wypadają itemki, bo zazwyczaj się kończy bez. No to dobra, cyk, krucyfiks, do widzenia.
No tak.
<laughs>
Ale powiem ci, byłam przygotowana, że to będzie wyglądało raczej tak jak... E, jak na przykład na Wojdzie, że po prostu zniknie mi krzyż, ale mnie nie zabije, rozumiesz?
Ale tu nie.
Nie. To jakby co, widzowie, nie używajcie krucyfiksa na, na łapki.
W łapkach. Na łapki kanapki.
Łapki, kanapki są złe. No nie, no baterię dostałam, a mam dwieście czterdzieści w ogóle, nie?
Bardzo złe. Masz klucz?
Tak.
A.
Otwieram. A!
B.
Poczekaj, bo ja bym chciała wszystkie pieniądze pozbierać, dobra? Bo ja nie mam.
Za każdym razem mam wrażenie, że trafiają jakieś nowe obrazy.
Ja cały czas szukam y, takiego fajnego obrazu z Simsów, bo go...
Leci.
Słyszę. Słyszę go, bo go lubię, bo tam jest żniwiarz. Ja już wejdę, bo ja się boję. No, ja myślę, że to był dobry pomysł. I co? I co? Leci? Poszedł! A jest bardzo ciemno, ja nic nie widzę. O, ty też nic nie widzisz.
Nie, ja widziałem wszystko totalnie, tak.
No, właśnie widziałam, jak, jak wlazłeś w ścianę.
Wszystko, wszystko. Nieprawda to!
Widziałam!
Nieprawda.
Które to już drzwi? czterdzieści trzy, cztery trzy teraz, nie kłam.
cztery dwa.
O, aha, mrygnęło, bo jesteśmy coraz bliżej figury. Okej, okej.
Robiło mik, mik.
Nie otwieraj mi tu, tu są szafki, szufladki!
Nic od nie otwieram, Ola.
Pieniądze.
Zabieraj pieniążki.
Dobra, mam, mam już dwieście pięćdziesiąt na krzyż, ale dalej nie mam na latarkę, bo latarka kosztuje y, chyba sto?
siedem.
Nie kosztuje siedem, co mnie kłamiesz?
naście. Tam szafka do otwarcia.
Widzę! Pusa.
No, to słabo.
Niedobrze. Ale u, u figury jest dużo.
O, ostatni pokój, w którym możesz coś... Ale tu ostatni pokój... O, już nie.
Ale u figury jest dużo i przed figurą jest dużo.
To... Tu Zetka.
E, a, dobra, bo to jest cztery osiem.
Tu, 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 tu.
Tak, tak, tak.
Tak. Zetka, cztery dziewięć jest pokój przed figurą.
Dobra, dobra. To tutaj będą... Tu będą pieniążki, tu będą pieniążki!
Mogą być. To może być sporo pieniążków, Ola.
Będą, bo tutaj też jest globus. Globus na szczęście i będzie dużo pieniążków. O Jezu, było dużo pieniążków. O, że było bardzo dużo pieniążków. Tutaj nie. Tutaj też nie. I tutaj też nie. Okej, no to średnio.
Dobra.
Ale mam trzysta dwadzieścia pięć.
A ile masz? No, to już stać cię prawie na dwie rzeczy.
E, ja idę na notatkę, tak?
Tak.
Dobra, w ogóle słyszałam psyt chyba. Albo mi się wydawało? Nie wiem. O, słyszę książkę. Podniosłam książkę. Mam pięciokąt!
Książkę.
O, tutaj coś jest jeszcze po drugiej stronie. Halo, halo, co to?
Ja znalazłem dwie na razie.
Krzyżyk!
Yy, Ola, u mnie pieniądze są, chcesz?
Dobra, ja sobie popodnoszę tutaj, tylko ja się boję, że figura będzie szła tutaj e, do biur...
Figura złazi właśnie.
Dobra, ale gdzie ona będzie dzisiaj szła?
Na środek.
Do biurka, do biurka idzie, niedobrze. To ja idę stamtąd. W sensie kółko zrobię. Okej. Co ty robisz? Jak ty tam tańczysz?
Ola, tu są pieniążki. Jak tu wejdziesz, to tu, tu na wprost, tu są pieniążki.
Dobra, wiem, wiem, widzę gdzie jesteś, widzę gdzie jesteś. Dobra, figura idzie chyba na górę.
Ta. Kroczy.
Dobrze, to dobrze, to ja sobie tu pootwieram w takim razie.
Dobrze.
Okej. O, tutaj był jeden.
On sobie, on sobie tu patroluje.
O, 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 coś mnie chyba wywąchał. Nie.
Nie, on po prostu schodzi.
O, o, schodzi, nie podoba mi się to, nie podoba mi się to. Nie wiem, gdzie będzie szedł. Teraz na środek idziesz?
Na środek poszedł.
Naprawdę? I to jeszcze tak blisko mnie przyszedł, że zawału dostałam.
No, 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 ale nie idzie na ciebie.
Dobra. Dobra, nie wiem, gdzie te pieniądze były, ale się przestraszyłam za bardzo, wiesz. Dobra, mam czterysta pięć razy, raczej będzie dobrze. Mm, czy mamy cały kod?
Mamy wszystko.
Tak, już mamy wszystko.
Tak.
No Boże, ja tylko dwie podniosłam.
Figurka wchodzi też.
Wiem! Kapanosik tu jest. A ty gdzie jesteś w ogóle?
Za kanapą.
A, za kanapą siedzisz, dobra. A wpiszesz kod?
Tak.
Dobra, to podaję kod. siedem. No chodź, chodź, nie bój się.
No ja czekam.
siedem, jeden, zero, osiem, pięć. Wii!
Proszę.
Zrobione!
Pieniążki po lewej.
O, poczekaj.
Tu.
Gdzie? A są, faktycznie.
Tu.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Jest krucyfiks.
Jest krzyż, jest latarka!
I wytrychy.
O, miałam, miałam rację, że sto kosztuje. Dobra.
I kup wytrychy.
A po co mi wytrychy? Ja mam jeden wytrych.
Ja mam trzy. Ale możesz wziąć.
No to nie... Ale nie potrzebujemy.
Myślałem, że wspierasz Jeffa.
O Jezu, a po...
Wziąłem tabletki przez przypadek zamiast latarki. Zamiast tego.
Właśnie chciałam się, za... chciałam się zapytać, po co ci tabletka teraz?
<gasps> Psst.
Ale że to już psyt był? Poczekaj, biegnę, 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 biegnę! Halo, chwila, chwila, ja się boję tak samo! O. Hej.
Hej.
<laughs> Strasznie wyglądałeś!
O!
O!
Długi pokój.
Oj, nawet drzwi zgadza i dalej nic nie ma. Ten jest pokój bardzo ciemny.
Zaoświetlam drogę życia.
Dziękuję bardzo. A ty masz też... Za...
Zniknę.
Poczekaj, a ty masz latarkę i zapalarę?
Już się skończyła zapalara.
A, no to życzę ci, żebyś drugą dostał. W ogóle ja...
E, tu jest... O, bateria.
Ja w ogóle otworzyłam y, ostatnio skrzynię, tą taką na lockpicka i... O Jezu! Okej, to było straszne. Ja chciałam ci...
Czy on nas przeniósł do tego samego pokoju?
Y...
Tak, przeniósł do, do, do tego samego pokoju, tylko drzwi zamknął. Aha.
Okej, to fajnie.
Super ten glitch.
Y, super, dzięki Glitch. Chciałam powiedzieć, że ostatnio otworzyłam skrzynię, o, która była na lockpicka i w środku były trzy zapalary i jedna latarka. <laughs>
Tak?
Fajnie, nie? Okej, okej, poczekaj, czy u mnie będzie?
Nice.
Nie wiem, czy u mnie... Nie wiem, czemu zawsze tutaj idę do tyłu, ale tutaj raz mi się chyba trafiła i dlatego tutaj tak chodzę. Znowu ty będziesz miał, prawda?
Zazwyczaj, u ciebie zazwyczaj na lewo się idzie.
O, widzę! Mam!
Dobra, to wychodzę.
Kliknęłam. A mógłbyś świeczkę zobaczyć, bo się trochę cykam.
Nie, jest luz.
Jest luz? Dobra.
Jest luz. Jest luz blues.
Czyli teraz coś poleci. Zobaczysz, teraz będzie leciało. O! Ta jest moja. Ja już wchodzę, bo jakoś tak blisko brzmi.
Leci.
Leci?
Leci.
Dobra.
On po prostu jest miłym panem, który otwiera nam drzwi.
A.
Tak. Tu, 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 tu.
Ej! Psst. Psst. Mam pytanie.
Psst. Tak?
Co myślisz, zostawiło te pazury na ścianie? Te ślady pazurów?
York.
Nie, no taki szczur mały by nie zostawił.
Podać ci, podać, podać ci coś z szafy?
E, nie, dziękuję. <laughs> Otwórz drzwi kolejne. sześćdziesiąte czwarte.
Otwarłem.
O!
Jest okej.
Okej, dobra. No, czemu mrynga? O, piguły!
Dalej jest okej. Głośny dźwięk!
O, dziękuję. To było bardzo przydatne. Teraz się nie bałam, bo mi powiedziałeś. Widzisz, jak super? Tylko poczekaj, bo ja tutaj sobie zbieram oczywiście, bo ja może dostanę coś jeszcze fajnego. Na przykład drugiego krucyfiksa? Myślisz?
Hmm. Wydaje mi się, że po pięćdziesiątym jest mniejsza szansa.
Aha, no dobra, no to ja miętę sobie powącham. Powąchałam. Już jest dobrze.
Nice.
Wow, przemeblowanie! Poczekaj, a gdzie mój idzie? Tam idzie na koniec. Ja to zrobię, Krystian, słuchaj.
Z powrotem.
Dam radę. Co z powrotem?
No z powrotem, tam i z powrotem.
A, no tak, tak było. sześćdziesiąte siódme. Okej, tutaj nic nie ma.
Książka autorstwa kogoś.
Zgadzam się, tak.
Tabletki i bateria.
Wow! Kolejne. I mam klucz? Mam klucz.
Też mam klucz.
A ja otworzę, pierwsza będę.
Tu, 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 tu.
Sześć, osiem. O, ciemno.
O.
O, mrygnęło, słyszałam. Uh-oh.
Ta, leci.
To otwórz kolejne.
Wiem.
A, już, już, wchodź, wchodź! Co tak szybko był?
On był w raszu.
No właśnie. Co on się tak śpieszył? Coś tak szybko trochę było.
Szybko mu było do skończenia gry.
Mówisz, że on chce przed nami grę skończyć?
No, dlatego tak poleciał szybko.
No nie, na pewno nie. siedemdziesiąt drugie.
Ola, Ola, chodźcie mi coś zaoferować.
Co? <gasps> Dziękuję.
Szmaragdy i diamenty.
<laughs> No w sumie były tam diamenty, fakt. Ja lubię, jak się świeci. O nie. O nie. To chyba nie, te Krystian.
No nie te.
<laughs> Okej.
Ewidentnie nie te.
Dobra, to te były. Oczy już są! Będzie sik niedługo.
Tak?
Tak. Bo się patrzą na nas.
I co? Drugie podejście do łapek?
Ej, ale sprawdź, sprawdź świeczkę może, co? Bo tak jakoś dziwnie mrygało.
Nie, wszystko jest okej.
Na pewno?
I co, drugie podejście do łapek, czy nie?
Eee, nie, nie chcę drugich łapek. Nie podobało mi się.
Teraz będzie sik.
Tak wiem, że będzie, bo...
Bateria.
O, znaczy tak bardzo mało mi brakowało, że nie wiem, czy był sens podnoszenia tego, ale dzięki.
Jakiś na pewno mógł być.
Okej, dobra, Krystian. Nie używamy krzyża teraz na nim, nie chcemy tego. Prosto chyba będzie.
Dobra. Dobra, prosto, prosto, tak.
Dobra, dobra, było prosto.
Lewo.
Lewo. Dobra.
I le, prawo, le, prosto.
Prosto. <laughs> Tak, bo ja tak w razie czego trzymam, wiesz, prosto.
Tabletki widzę, jak biegną przede mną. Prosto.
Lewo.
Tu, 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 tu.
I łapki kanapki, które są bardzo niedobre.
Które chciały cię zjeść, cię zjadły w sumie.
Tak, tak, chciały mnie zjeść.
Tu.
Haha, i co? Głupio ci, głupio, głupio. No.
I nie ma go.
Bardzo czerwony ten pokój się zrobił.
Tak.
Prawda? Dobra.
To z miłości.
O, ciemno. Już osiem pięć jest w ogóle, jesteśmy coraz bliżej. Co?
<laughs> Nic, bo słyszałem takie migu, migu i patrzyłem, latarkę była zgaszona, ale to chyba jeszcze łapało z tego.
A, no możliwe. Tu idziemy.
O. Okno.
O, o, no nie.
O. Używam krucyfiksu, w nosie mam.
Dobra, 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 dobra. Ja w razie co wejdę do szafy, w razie co.
Żegnaj, bandy.
Nie wiem, czemu został rzucony, bo krucyfiks użyłem w tamtym pokoju, ale nieważne.
Nie wiem, też nie wiem. On jest, on jest dziwny, ten bambusz.
Głupi bambusz.
No znowu mrygnęło.
Screech. U mnie. Chyba i dlatego.
A, no u mnie nie było nic.
Bateria po prawej.
Gdzie? O, wezmę, dobra. Bo wiesz, ja latarkę lubię, bo dzięki latarce ja nie wchodzę w te głupie pułapki na końcu.
Proszę. Latarkola.
Tak, mogę być latarkola. Czemu zawsze jak patrzę się na ten obraz, to mam wrażenie, że tam stoi strażak?
Czekam, żeby ktoś ciebie przerobił, tak jak Siren Head był, to żeby była taka konewka w Roblox. O.
O, o.
Do pokoju.
Nie, ja mam szafę.
Okej. Okay. Żeby tego. Żeby ktoś przerobił ciebie tak jak był Siren Head, żebyś miała głowę jako latarkę.
Jaką głowę?
Jako latarkę.
Aha.
Latarkola.
Okej, dobra. <laughs>
Na twoim Discordzie robią różne cuda artystyczne, więc pewnie i coś takiego się znajdzie.
Tak, były, były konewki odkurzacze.
O, uważaj, pułapka, pułapka!
Widzę, dziękuję.
Dobra.
Używaj świec świeczki, pamiętaj. Pułapka.
Tu będą dwa, to będą dwa pokoje tylko, bo nie było ogrodu, więc tu nie poleci.
Okej, ufam ci. Ufam ci. W ogóle nie wiem, co się stało ostatnio, ale ja nie wiem, czy to z tobą było?
Ufam tobie.
Chyba z tobą było, co był taki ciemny ogród, że nic nie było widać.
O. Teraz też jest ciemny. Dobra, Ola, tabletki, dwa pokoje i jak coś to mówię.
Ale taki nic nie... Dobra.
Lewo.
Kręcamy, tak. Raz. Dwa.
Prawo.
Skręcamy.
Sprawdzam. Jeszcze czysto.
Teraz chyba będzie leciał. O, leci.
Leci, leci.
Dobra, ja wchodzę już do szafy.
Wow! W ostatnim momencie.
Dałeś radę?
Ta.
Jeszcze jeden? Nie, dobra, myślałam.
Musiałem się...
Nie, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Leci.
Schowałam się już. No leć, leć, szybko, szybko!
Strasznie powoli leci.
Dobra.
Ale ta tapsy musiałem wziąć, żeby tego.
Dobra, ja też wzięłam tapsy teraz.
Ja już nie mam.
Wolne!
Które?
I wolne! dziewięćdziesiąty dziewiąty teraz! Wow!
Czysto. Dobra.
Tak, już jesteśmy...
Gdybym nie wziął tapsów, Ola? Uff.
To, to byś nie dał rady.
Nie.
Dobra, słuchaj, ja bym chciała ten krzyż... Yy...
Jak ja, w momencie, kiedy ja wchodziłem do szafy, to on już był na moich plecach.
O Boże. <laughs> Chciał cię podrapać po pleckach. Słuchaj, ja chcę krzyż schować do riftu, ok?
Tak, tak, tak. Dobrze.
Ok.
Nie ma problemu.
To super. Mam nadzieję, że mnie figura nie podrapie po pleckach.
O, dobra.
Mogę otwierać?
No. Ja idę na prawo jak coś.
Okej. No jak... Aha, czyli ja sama na dole mam zbierać. W sensie, no.
Dobra, to pójdę z tobą, niech będzie.
Okej, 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 biegnę, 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 biegnę. Biegnę, cały czas biegnę. Biegnę, biegnę. Tu już kucam, tu już kucam.
O! Naprawdę?
Co? Hej! Ja tu zawsze biegnę.
O co ci chodzi, kolego? O, tu gdzieś słyszę. O, właśnie, podniosłeś to, co słyszałam.
To idź tam na ten ostatni pokój.
Idę. Czemu on tak się...
Co on tak...
Właśnie, czy...
Chyba nie, na mnie się zagrował na moment, wiesz?
A bo ja nie wiem, gdzie on jest w ogóle.
Na środku stoi przy szafie.
Ty... W tym środkowym pokoju jest dużo ich, wiesz?
Zbagowany.
To ja go wezmę.
Wiem.
Wejdę do szafy i go odciągnę.
Nie, spokojnie.
Już wzięłam go, już wzięłam go.
Ale on gdzieś polazł.
No do mnie poszedł, do szafy. Dobra.
No i tak nie wiem, czy mogę wyjść.
Możesz.
I on właśnie...
O.
O, o Jezus. O...
Gdzie on jest?
Myślałem, że mnie przez ścianę złapie. Poszedł w stronę tego pierwszego pokoju.
Aha, dobra, dobra. To ja idę do Riftu, teraz zaniosę sobie.
Dobra, leć, leć, leć.
Dziękuję, dziękuję. Ciekawa jestem, czy tutaj na dole mogą się pojawić. Chyba nie. A tam jeszcze są schody w dół. Uuu.
Ja ci powiem tak, ja nie mam tutaj tych, ja nie mam tu już yy, bezpieczników chyba. Jeszcze pójdę na prawo, może coś będzie.
Oj, to bym chciała. Dobra, mam schowany krzyż.
Dobra.
Idę na górę. Poczekaj, a ty...
Mam jeszcze jeden bezpiecznik tu na pewno.
Okej, okej. Czyli mogą być tutaj u góry. Ja już sprawdzę, bo ja jestem na schodach. Ok. Ok, ok, ok.
Okej.
Dobra, to sprawdzam. O, słyszę, słyszę, słyszę. Jeden. Eee... O, jest drugi, jest drugi. Wszystkie, wszystkie, wszystkie. Wow! Mamy wszystkie zrobione! O, ale że ty tak już?
No.
<laughs> Okej.
Ja tak już.
No to fajnie.
A wiesz, co jest najlepsze?
Tak?
Chodź, coś ci pokażę.
Eee, poczekaj, bo ja jestem u góry na schodach. Już idę na dół do ciebie. Tak, tak. Dzień dobry.
Patrz.
Tak.
Patrz, chodź.
Idę.
O nie!
No nie da się zejść tam na dół teraz.
O, chciałem świeczkę odłożyć.
A co chciałeś mi poka... O.
Chciałem właśnie pokazać, że nie ma nic zablokowanych i że można tu zejść jeszcze w, w tym momencie, ale jak widać jest niewidzialna ściana.
Nie można! Nie, nie można. A może mogę lockpickami? Cik, cik, cik. Nie da się. Dobra. Robię z tobą, żeby może poszło szybciej.
No trudno.
Co będę miała?
Na pewno pójdzie szybciej.
Dziewięć,
jeden, osiem, dwa, cztery, trzy, sześć, osiem.
pięć, siedem, jeden i sześć.
siedem, jeden, dwa, trzy.
Zrobiłam pierwszy.
Nice, ja też.
Jeden. Dobra, co dalej, co dalej?
Zrobiłem drugi.
No weź!
Ja też zrobiłam drugi. Chyba. Tak, zrobiłam. Dobra, dziewięć musi być odznaczone. Pst. pięć, osiem, dziesięć.
Zrobiłem.
Ja też zrobiłam! No kurde, Krystian!
No nie wiem, ja widziałem, że zrobiłem, ale czy ty zrobiłaś, to ja nie wiem.
Ja nie chcę, ja nie chcę się przytulać z figurą! O, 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 o.
Nie?
Nie, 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 nie chcę, nie chcę. Dobra, skoro nam się udało, to trzeba zapamiętać, yy, że sikowe łapki w górę są nunu i, i mają w głębokim poważaniu krzyż.
Świecę ci. Niedobre.
<laughs>
To prawda, to prawda.